Witajcie, umiłowani Pana Jezusa Chrystusa. Chciałam podzielić się snem, jaki dzisiaj dostałam od Pana. Znalazłam się na takim mostku, wzniesieniu nad rzeką i patrzyłam w dół. I był tam człowiek w łódce ze strzelbą i psem. Patrzył się na mnie z taką bardzo złą, srogą miną. I od razu dostałam pewność, przekonanie, że on chce wrócić i zrobić mi krzywdę. Ale nie mógł tego zrobić, tylko patrzył z daleka i zniknął zaraz. I przyszło też takie pewność tego, że on jest myśliwym i że jedzie, płynie raczej łowić kaczki. I jeszcze raz zostało tak pokazane, że będzie on polował na kaczki. Następnie zeszłam na dół do rzeki, była naprawdę bardzo ładna. Bawiłam się tam, przeskakiwałam po kamieniach, z kamienia na kamień. Takie kaskady były poukładane właśnie z tych kamieni. Bardzo dobry czas, czas radości. Mogło się zdawać, że one są takie niebezpieczne, bo tak poukładane, ale to wszystko było tak solidnie zrobione i zarazem bezpiecznie, że to nie sprawiało żadnego niebezpieczeństwa, tylko sprawiało to radość. W pewnej chwili pojawił się mężczyzna, powiedział i pokazał mi, że on to wszystko zrobił, poukładał te kamienie. Nie widziałam, nie pamiętam jego twarzy. Rozmawiał chwilę ze mną. Pamiętam, że powiedział mi, że łowi tutaj w tej rzece ryby i dlatego tak przygotował i tak ładnie poukładał te kamienie. Powiedział też, że te kamienie stanowią drogę i taką przystań, że można tu się zatrzymać, odpocząć.
Później pojawił się inny mężczyzna, który ze mną rozmawiał. Ja dostałam od pierwszego mężczyzny kamyk do ręki. Później ten kamyk przemienił się w moim ręku. Tak mi ciężko to teraz dosłownie powiedzieć, ale w taką słodycz, w pożywienie. Jak pojawił się ten drugi mężczyzna, to ja go poczęstowałam, ale nie kamykiem, tylko już właśnie tym, co było to przemienione. I ten mężczyzna drugi to ode mnie wziął, poczęstował się i zniknął. I później zostały mi pokazane dalej, tak z boku, dzieci bawiące się. Mnóstwo dzieci bawiących się w wodzie, ale ta zabawa nie była dobra. Tam pojawiło się bardzo dużo oskarżeń, kłamstw, przepychanek, roszczenia, oskarżenia, zazdrość i to tak bardzo wszystko było ukazane. Dzieci dokuczały sobie, agresja pojawiła się też. Duży wpływ świata był też pokazany na te dzieci, które się bawiły. Dzieci miały w ręku maszynki do golenia i piankę do golenia. I jeszcze raz zostało pokazane mnóstwo kłótni, przepychanek. I była też pokazana nieczystość wśród tych dzieci, które się bawią, nieczystość seksualna. Ale także zostało przekazane, że część tych dzieci bawiących się chce walczyć o swoje prawa, chce iść do sądu, aby walczyć o to, co świat daje, te prawa, które są ze świata. I zostało też pokazane, że prawo zmieni się w świecie i iż z tego prawa będą korzystały dzieci Boże i już korzystają.
I jedno dziecko z tych bawiących podeszło do mnie i chciało, abym się zaczęła bawić w tą zabawę, w którą oni się bawią. I to dziecko trzymało w ręce właśnie maszynkę i chciało, żebym się bawiła razem z nimi. Ale ja nie chciałam. Zostałam od razu zaszantażowana, że nie chcę się bawić i że zostanę podana do sądu. I to zostanę podana do sądu o to, że nękam i za to, że gwałt popełnię na tych dzieciach, bo nie chcę się z nimi bawić. To było tak bardzo przerysowane, przejaskrawione nawet, że przyjdzie prawo takie, że człowiek pod pozorem obrony będzie drugiego człowieka mógł do sądu podawać. I zostało jeszcze pokazane, że weszło już prawo takie do życia, które zezwala na to, że można wypaczać prawo do ochrony. Bardzo to było dziwne. Później nad tą rzeką pojawił się z boku mężczyzna z tym, co ja go poczęstowałam. Tylko że on już nie miał tego kamyka, tylko przemienione tak jakby batoniki takie w dużym takim pudełeczku, miał pełno takich słodyczy. I on te czekoladki nie rozdawał, tylko on to sprzedawał. I to zostało też bardzo tak wyraźnie pokazane. I Duch Boży dał od razu sen, że ten sen dotyczy ciała Pana Jezusa Chrystusa w czasach końca. I to jest ostrzeżenie dla każdego jednego dziecka, że tak bardzo odeszliśmy od prostoty, od prawdy, od drogi Pana Jezusa Chrystusa, że tak bardzo dużo dzieci jest zespolonych ze światem, że nie odróżniają tego, co jest od Pana, a co jest od złego. Myśliwy został pokazany przez Ducha Bożego jako szatan oskarżyciel, który czeka, aby ustrzelić tych, którzy nie są schronieni w Panu Jezusie Chrystusie. Ten pierwszy mężczyzna, Duch Boży powiedział, że to jest Pan Jezus Chrystus, który dał życie.
który daje nam życie, który daje pokarm. I to pokarm taki, który nigdy się nie kończy. To, co ten kamyk, który dostałam do ręki, on przemienił się w słodycz, w to życie w pełni, które daje Pan Jezus Chrystus. Ten drugi mężczyzna, który został pokazany, to też jest dziecko Boże, ale dziecko Boże, które kupczy imieniem Pana Jezusa Chrystusa i robi interesy na Panu. Dzieci, te, które się bawiły, to jest lud Boży, który wszedł w świat i zapomniał o Panu. Maszynki i pianka do golenia to symbol dojścia do dorosłości, ale dzieci nie dojrzewają, bo żyją i mówią jak świat. Domagają się tego, co ludzie ze świata. Nie biorą swego krzyża i nie naśladują Pana. Duch Święty jeszcze powiedział: biada wszystkim, którzy słowa Pana wykrzywiają i zamykają drogę dla poznania dla tych najmniejszych. Przebudźcie się i poprawcie swoje czyny, aby były doskonałe we mnie. Waszym Panu Jezusie Chrystusie, Królu i Zbawicielu.